Witam na moim kanale Najlepsze ciasta u Heleny. Przepis i składniki na końcu filmu. Przepis na ciasto kopciuszek. Składniki: biszkopt, 4 jajka, 3/4 szklanki cukru, 3/4 szklanki mąki pszennej, 1 łyżeczka proszku do pieczenia, masa makowa, 300 g maku mielonego, 100 g cukru, 2 białka, 2 łyżki miodu, 50 g masła, garść bakali rodzynki, orzechy, skórka pomarańczowa, masa budyniowa, 750 ml mleka, 2 opakowania budyniu waniliowego, bez cukru, 3 łyżki cukru, 200 g masła miękkiego. Dodatkowo 2 galaretki, najczęściej czerwone, na przykład truskawkowe lub wiśniowe, 500 ml wrzątku. Dowolne owoce, np. maliny, truskawki, wiśnie, brzoskwinie z puszki. Przygotowanie: biszkopt, oddziel białka od żółtek. Białka ubijaj na sztywno, dodaj cukier i żółtka. Wsyp przesianą mąkę z proszkiem do pieczenia, delikatnie wymieszaj. Piecz w 180 stopniach Celsjusza przez około 25 minut. Ostudź. Masa makowa, podsmaż mak z masłem, cukrem i miodem. Dodaj bakalie, a na końcu puszyste białka. Wymieszaj i upiecz cienką warstwę w formie w około 20 minut w 180 stopniach Celsjusza. Masa budyniowa. Ugotuj budyń na mleku z cukrem. Ostudź. Masło utrzyj na pług i połącz z zimnym budyniem. Galaretka. Rozpuść galaretki w 500 ml wrzątku. Odstaw do lekkiego stężenia. Układanie ciasta. Spód, biszkopt. Na biszkopcie rozsmaruj masę makową. Następnie wyłóż krem budyniowy. Poukładaj owoce i wylej tężejącą galaretkę. Wstaw do lodówki na kilka godzin, najlepiej całą noc, aby warstwy się związały. Piękne, kolorowe i pyszne ciasto wilgotne, kremowe i orzeźwiające dzięki owocom i galaretce. Życzę smacznego, subskrybuj mój kanał i postaw łapkę w górę.
W świetle lustrzanych kul czuję, że świat jest cool. Nasze kroki jeden ślad Italo disco w sercach gra. Tańczmy razem aż po świt. Moje serce bije w rytm. Zatańcz ze mną jeszcze raz. Królową jestem tej nocy w nas.
Witam na moim kanale Najlepsze ciasta u Heleny. Przepis i składniki na końcu filmu. Ciasto Ambasador. Składniki: biszkopt jasny, 6 jajek, 1 szklanka cukru, 1 szklanka mąki pszennej tortowej, 2 łyżki mąki ziemniaczanej, 1 łyżeczka proszku do pieczenia, biszkopt ciemny, 4 jajka, 2/3 szklanki cukru, 2/3 szklanki mąki pszennej tortowej, 1 łyżka mąki ziemniaczanej, 2 łyżki kakao, 1 łyżeczka proszku do pieczenia, krem budyniowy, 750 ml mleka, 2 budynie waniliowe, proszek, 3 łyżki cukru, 250 g masła, krem czekoladowy, połowa kremu budyniowego, 2 łyżki kakao, 50 g czekolady deserowej, roztopionej. Dodatki: 100 g kandyzowanej skórki pomarańczowej, 50 g rodzynek namoczonych w rumie lub herbacie, 50 g orzechów włoskich posiekanych, 1 paczka herbatników, polewa czekoladowa. Przygotowanie. Biszkopt jasny. Białka ubijaj na sztywną pianę, dodaj cukier, potem żółtka. Delikatnie wmieszaj mąki z proszkiem. Piecz 30-35 minut w 180 stopniach Celsjusza, biszkopt ciemny. Postępuj podobnie jak przy jasnym, tylko do mąki dodaj kakao. Piecz 25-30 minut w 180 stopniach Celsjusza, krem budyniowy. Ugotuj budyń z mleka i cukru. Ostudź. Utrzyj masło i stopniowo dodawaj budyń. Podziel krem na dwie części. Do jednej dodaj kakao plus roztopioną czekoladę, krem czekoladowy, drugą zostaw waniliową. Przekładanie. Na dół połóż jasny biszkopt. Rozsmaruj krem waniliowy, posyp bakaliami. Połóż ciemny biszkopt. Rozsmaruj krem czekoladowy, znów dodaj bakalie. Przykryj herbatnikami. Polej całość polewą czekoladową. Możesz udekorować orzechami, kokosem lub kandyzowanymi wiśniami. Odstaw do lodówki na kilka godzin, najlepiej na noc. To ciasto świetnie nadaje się na święta i większe uroczystości, wygląda bardzo elegancko, a warstwy są pięknie widoczne po przekrojeniu. Życzę smacznego, subskrybuj mój kanał i postaw łapkę w górę.
Witam na moim kanale Najlepsze ciasta u Heleny. Przepis i składniki na końcu filmu. Ciasto Cygańska droga. Składniki: biszkopt, 6 jajek, 1 szklanka cukru, 1 szklanka mąki pszennej, 2 łyżki kakao, 1 łyżeczka proszku do pieczenia, masa budyniowa, 750 ml mleka, 2 budynie waniliowe, proszek, 3 łyżki cukru, 250 g masła lub margaryny, masa makowa, 250 g suchego maku lub gotowa masa makowa w puszce, 3 łyżki miodu, 50 g rodzynek, 50 g orzechów włoskich, masa orzechowa, 200 g orzechów włoskich, zmielonych, 3 białka, 150 g cukru, dodatkowo herbatniki maślane, polewa czekoladowa, wiórki kokosowe lub orzechy do posypania. Przygotowanie. Biszkopt. Białka oddziel od żółtek, ubijaj na sztywną pianę. Stopniowo dodawaj cukier, a następnie po jednym żółtku. Wsyp przesianą mąkę z proszkiem i kakao, delikatnie wymieszaj. Wylej na blaszkę, piecz w 180 stopniach Celsjusza około 35 minut. Ostudź i przekrój na dwa blaty. Masa budyniowa. Ugotuj budyń z mleka i cukru. Ostudź pod przykryciem folią spożywczą, by nie zrobił się kożuch. Utrzyj masło i dodawaj stopniowo zimny budyń, miksując na gładką masę. Masa makowa. Mak sparz i zmiel dwa razy, jeśli używasz suchego. Wymieszaj z miodem, rodzynkami i posiekanymi orzechami. Jeśli używasz gotowej masy z puszki, dodaj tylko bakalię i miód. Masa orzechowa. Ubijaj białka na sztywną pianę, stopniowo dodawaj cukier. Delikatnie wymieszaj z mielonymi orzechami. Piecz w blaszce wyłożonej papierem około 20 minut w 170 stopniach Celsjusza. Powstanie orzechowy placek bezowy. Przekładanie ciasta od dołu biszkopt. Część masy budyniowej. Masa makowa. Herbatniki. Masa budyniowa. Placek orzechowy. Reszta masy budyniowej. Biszkopt. Polej polewą czekoladową, posyp kokosem albo orzechami. Odstaw na kilka godzin, najlepiej na noc, by smaki się przegryzły. To ciasto jest dość pracochłonne, ale bardzo efektowne, różnorodne warstwy sprawiają, że każdy kawałek wygląda jak mozaika. Życzę smacznego, subskrybuj mój kanał i postaw łapkę w górę.